Yo, siemano ludziska, witam was w kolejnym odcinku z maratonu z Pokemon GO, w którym sobie omawiamy właśnie takie ciekawostki, różne fakty, a także plotki na temat Pokemon GO. dwa tysiące łapek w górę to kolejny odcinek, no i ruszamy z tematem. Każdy z nas pewnie wbił już swój piąty level i wybrał sobie drużynę. Możecie pisać w komentarzu, jaką drużynę wybraliście dla siebie. Czy chcielibyście, by Niantic wprowadziło takie właśnie zmiany, jak, jak na przykład zmiana drużyny? A teraz powiem wam, czy na dzień dzisiejszy jest to w ogóle możliwe. Otóż bez zbędnego przedłużenia powiem wam krótko i treściwie. Tak, jest to możliwe. Z tym, że zależy to od wielkiego w sumie szczęścia. Od takiego samego szczęścia, jak na przykład stworzenie Pokestopa w naszej miejscowości. Jeśli chcielibyście sobie właśnie zmienić nację, wystarczy, że wejdziecie na oficjalną stronę Niantic, wejdziecie w zakładkę Pokemon GO, ponieważ Niantic, jak wiadomo, ma dwie inne gry. Tutaj macie informacje o wszystkich nowych update'ach, jakie nadchodzą bądź nadeszły już. Nas jednak interesuje support. Mamy tutaj przeróżne zakładki. Większość tych zakładek to właściwie są informacje dla nowych graczy. Nas interesuje troubleshooting. I teraz wybieramy Reporting Pokestop or Gym Issues. Po czym wybieramy Report Game Problems with a Pokestop or Gym, ponieważ ta druga opcja służy do usunięcia Pokestopów lub gymów. Jeśli na przykład macie je na swojej posesji i nie chcecie, żeby wam wbijały dzieci, na przykład podbijać gymy albo kręcić Pokestopami, to jest opcja usuwania właśnie Pokestopów i gymów. No i wypełniacie sobie tutaj te okienka. Piszecie swój mail, nick w grze, telefon, model, marka, rodzaj systemu operacyjnego, wersja aplikacji i tym podobne. Możecie napisać tutaj jakiś, nie wiem, przykładowy powód, że na przykład, nie wiem, że chcemy na przykład zmienić sobie gym, dlatego że wszyscy nasi znajomi po prostu grają w tym teamie, my o tym nie wiedzieliśmy, no i po prostu wybraliśmy niewłaściwy team. Oczywiście wszystkie wiadomości pisane do supportu musicie napisać w języku angielskim. Wysyłamy maila i czekamy, aż Niantic go przeczyta. I tu zaczyna się drobny kłopot, dlatego że takich maili Niantic dostaje mnóstwo dziennie, ponieważ graczy jest również mnóstwo, bo ponad, nie wiem, czterdzieści milionów aktywnych dziennie. Nie spodziewałbym się tutaj, że za dziesięć minut dostaniecie odpowiedź. Aczkolwiek nawet teraz, w tych miesiącach zdarzało się, że Niantic rozpatrywało właśnie takie wnioski o zmianę gymu, więc a nuż może wam się też uda, także spróbujcie swojego szczęścia. Ale moi drodzy, to nie jest tak, że zawsze będziemy liczyć na, na szczęście ze strony Nianticu, że akurat trafią na naszego maila i akurat będą chcieli go rozpatrzyć, ponieważ Niantic planuje wprowadzić zmianę podobną do tej ze zmianą ników Pokemon GO, że będziemy mogli jednorazowo zmienić gym, tak jak teraz możemy zmieniać nick. Z tym, że nasz drugi wybór teamu jest już nieodwracalny i zostaje z nami na zawsze. Także, gdy wprowadzą tę zmianę, pomyślcie dokładnie, pod jakim teamem chcielibyście się teraz podpisać, dlatego że drugi wybór będzie wyborem ostatecznym. Zapytasz pewnie, drogi widzu, skąd wiadomo, że akurat Niantic pracuje nad takimi zmianami? Otóż już na oficjalnej stronie Niantic jest zakładka dotycząca zmiany teamu właśnie w Pokemon GO. Jednakże Niantic cały czas pracuje, by ten dodatek do Pokemon GO nie był zbagowany I żeby nie zdarzało się tak jak na początku gry, że ktoś sobie kliknął na przykład Mystic, a witali go w Instinct. <laughs> A w tym odcinku to tyle. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zmienić drużynę, do jakiej drużyny należycie. Pamiętajcie, że dwa tysiące łapek to kolejny odcinek z naszego maratonu. No i co? No i widzimy się w następnym odcinku właśnie z tego maratonu. Trzymajcie się, cześć!